I co ty robić teraz?
Ja siedzieć. Ja patrzeć. Ja pić i jeść.
A masz godzinę?
Nie, nie mieć. Czasem coś mi chodzić po głowie. Całymi dniami. Potem to wrażenie ustępuje, jest jakby lepiej. A na koniec dnia znowu wracać i siać zamęt.
No to mnie zaciekawić zaczynałeś powoli. Ale nim skończyłeś mówić, to ja pomyślałem o Fifonżu. I przestałem cię słuchać.
Fifonżu? Słuchać?
Maciek?
Fifonżu?
Słyszeć gaśnicę? Słyszeć gaśnicę? Gaśnica mówić. Dwa palce, cztery stopy. Hmm, zatrzymać się w parku, jełopy, śledzić samochody, potem jelenie, jelenie, rogi mieć, nie mieć. Jelenie nogi mieć, nogi mają, rogi mają jelenie, rogi słuchają, słuchają jak wyją wieki, wieki. A potem za nim płakała, jak podszedł do matki pod swoją opiekę, opierowaną martwą, podniósł powiekę, szczekał i pluł się i dąsał, ale rany, rany, rana została.
Um, bo ten, mam pytanie takie. Za, bo, bo ja mam zegarek, ale nie wiem, o której będzie dwudziesta trzecia dwadzieścia trzy. Zawsze jak jest godzina dwudziesta trzecia dwadzieścia trzy, to wtedy znika mi liczba.
Ja nie wiedzieć czemu ja kichnąć, ale ja być przy tym zdarzeniu i widzieć godzina, której nie powinien był zobaczyć.
Noż kurwa, przepraszam.
Ja być bratem. Ja być bratem. Ja być bratem.
Co się dziać w tamtym miejscu? Co? Fifonżo?
A, sorry.
Co się dziać?
Nie utykaj tego.
Co się dziać?
Dziać? O co ci chodzi? Jak ty mówisz? Zobacz. Ja też posłuchałem gaśnicy. Powiedziała mi, że niedługo nadejdzie wieczór.
Wieczór?
Tak, dwudziesta druga pięćdziesiąt jest.
Jestem
Marian.
Chłopie, ty z wąsem. Weź zgul tego wąsa.
To komisarz jesz!
Ja usiadłem. Ja się źle czuję.
Szybko, zadzwoń po lekarza.
Halo? Halo! A, przecież ja wiem, kto chce.